Cześć! Chciałbym w tym filmiku pokazać, dlaczego uważam, że obecne osoby, posłowie, którzy są, czy senatorowie, którzy są w Sejmie, nie mają pojęcia, co zrobić, żeby mi i tobie było lepiej. Wczoraj w niedzielę obejrzałem sobie Śniadanie u Rymanowskiego. No i powiem szczerze, dramat. No dramat, to muszę użyć kolokwializmu, to był dramat. Mówili o tym, co było, że ten rozliczył tego, że tamten rozliczył tamtego. Dla mnie, jako młodego Polaka, to tak naprawdę nieistotne. To nieistotne, czy tam są sędziowie, czy neosędziowie i jaka jest zasada według jednych właściwa, według drugich już jest niewłaściwa. I ja nawet doszedłem do wniosku, dlaczego oni tak robią. Bo nie mają pomysłu, co zrobić, żeby było lepiej. I tylko uczepili się tych poprzednich tematów, żeby jakoś zamydlić, żeby w ogóle wystąpić u tego Rymanowskiego, no bo jak nie mają co wnieść dalej, to muszą o czymś mówić. Ale żeby to udowodnić, żeby to moją tezę potwierdzić, wyobraźmy sobie, że zostajesz trenerem piłki nożnej. Sport, bardzo fajny odnośnik, uważam, że ma przełożenie w każdej dziedzinie życia. Na ekonomię się przekłada, na wszelkie innego rodzaju rzeczy, które są. Sport jest wspaniałym wyznacznikiem. I zostajesz tym trenerem piłki nożnej. To co? To w pierwszej kolejności dla ważności drużyny zaczynasz rozstrzygać, kto był fizjoterapeutą 10 lat temu i czy dyplom zdobył tam czy tam? No nie, no przecież to jest nieistotne. W pierwszej kolejności myślisz, co zrobić, żeby dana drużyna wygrała, jak usprawnić jej funkcjonowanie, co możesz zrobić dla piłkarzy, żeby było im lepiej, żeby mieli lepsze warunki. I wtedy, nawet jeżeli masz wątpliwości co do tego dyplomu tego fizjoterapeuty, no to przede wszystkim patrzysz, czy on się sprawdza, czy nie. I ja nie rozumiem, dlaczego tak nie robią w polityce. Znaczy rozumiem, bo doszedłem wczoraj oglądając ten program. Nie robią tak, bo oni właśnie nie mają pomysłu, co zrobić w przyszłości. Oni nie patrzą w przód. Nie patrzą w przód, bo oni nie mają pomysłu, dokąd chcą zmierzać. Dlatego oni patrzą w tył, rozgrzebują, mówią jakieś rzeczy, o których ja nie pamiętam. Co było 10 czy 15 lat temu, to naprawdę, to już powinni zajmować się historycy. Obecni politycy powinni wyznaczać kierunki, powinni wyznaczać standardy, powinni pokazać, w którym kierunku Polska może podążać. I w takim kierunku jest miejsce dla wszystkich stron. Dla tych, którzy mają takie poglądy, dla tych, którzy mają takie poglądy. Natomiast oglądając to Śniadanie u Rymanowskiego, ja nie wiem nic. Ja wiem tylko tyle, że oni się dalej kłócą na temat przyszłości. Ja już abstrahuję, że w każdych podręcznikach podstawowych na temat rozwoju, ale na temat dobrego, szczęśliwego życia jest to, że żyje się przyszłością, a nie przyszłością. No to dlaczego politycy żyją przeszłością? No tylko dlatego, że nie mają pomysłu, jak powinna wyglądać przyszłość.